Wracaj do siebie. Ależ zbiórka była, kurde. O, siedzi. Ależ jazisko fajne. Witam serdecznie na kanale Primanki. Dzisiaj przyjechałem na taką wieczorynkę sobie, na taką niedużą rzekę kleniowo-jaziową, można tak powiedzieć. Myślałem najpierw za okoniem, ale woda jest tak malutka, że jednak zdecydowałem się, że popróbuję za tymi białymi drapieżnikami. Dawno, dawno tak nie łowiłem, także muszę sobie przypomnieć troszeczkę, o co w tym wszystkim chodzi, bo jednak jaź i kleń to są jednak płochliwe ryby, trzeba do nich podejść troszeczkę. No i jak będzie, zobaczcie zresztą sami. Rzeka dosyć trudna, teren dosyć trudny. Ryby poustawiane w takich miejscach, że naprawdę jest ciężko. No ale mam jeszcze kawałeczek, przejdę, zobaczymy, może akurat. Ależ był. Czekał tylko na zbiórkę, aż coś mu wpadnie tam. I nawet wziął, ale się nie zapiął. Mam ten odruch zacinania, przecież tutaj gdzie to zacinać od razu? Drugi raz się nie nabierze. Drugi raz się nie nabierze. Ależ zbiórka była, kurde. I znowu tylko szarpnął i się nie wciął. Pięknie.
Ale cwaniaki. Ależ cwaniaki. No, powtórzy to już na pewno nie powtórzy. Trzeba szukać następnego. No idzie, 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 idzie i nie chce. A, bo farfocel. Farfocla złapałem. Takiego miejsca jak tam, to bym nie mógł przypuścić takiego nawisu. Mimo że tutaj zielska pełno pod nogami, ale może dorzucę. O, ale tu to już jest pięknie. O, idzie. Idzie i zrezygnował. Jazik nieduży. No, tak jak odprowadza na wolnej wodzie, to nic z tego raczej nie będzie. Musi być akcja, reakcja, wpada i zbiórka. O, siedzi. Tym razem wyczekałem trochę, ale idzie. Nie jest duży, ale idzie. Klenik. Patrzcie. Akcja, reakcja, tak jak mówiłem. Raz, dwa, to się wszystko musi wydarzyć. Ale nie taki mały. Fajny klenik. Kurczę, podbieraka. O, wyciągłem podbierak. Fajny kluseczek. Fajny kluseczek. Akcja, reakcja. Patrzcie, o, wyczepił się w podbieraku. No ale to nic nowego. Z tymi woblerkami małymi. Wcale nie taki mały. Fajny kluseczek jak na te wody moje. Wracaj do siebie.
Ale się cieszę, fajnie. Fajnie, fajnie. No dobra, próbuję dalej. Stał jeden, to i tam podejrzewam, że jest ich więcej. Tylko czy się nie spłoszyły? Ale puknął. Stoją tam. Nie dadzą się nabrać. Ależ branie było piękne. Ale szarpnął tylko. No trzeba cierpliwości trochę. Siedź. A to co to? No niemożliwe. Nie, myślę, że lipień, ale to jazik. Nie taki wielki. Nie taki wielki, ale jest. Ciemny jazik. Dobra. Wracaj do wody.
Ale zebrał, nie trafił. Ale klucha była. Nie trafił. Oko zrobił niezłe. Niestety, ale oko takie zrobił piękne. Nie chciał zjeść chyba i ominął i oko zrobił. Ale piękne to było. No trudno, nie to nie. Popróbuję jeszcze. Może jakiś okoń stoi w tych gałęziach tutaj. Zdejmę wopka na chwilę. Mam tutaj chyba... Mam tantkę tutaj. Jedną przygotowaną zawsze w kieszeni. Wrzucę w gałęzie, najwyżej urwę, trudno. Ale takie miejsce, że aż się prosi, żeby wrzucić za okoniem. Tutaj takie gałęzie fajne. Może najpierw to pod nogami trzeba spróbować. A był. No był. Nie wiem, czy to okoń, czy co, bo tak tylko za końcóweczkę szarpnęło. Ale coś było. Siedź. Okoń. Dobrze mieć tantę w kieszeni. O, nieduży to nieduży. Ale zawsze ryba na wyjeździe. No, odczepiaj. O, na tantkę. No, może i większy tam stoi. Następny. Taka odmiana do kleni i jazików. A taki sam rozmiar. Taki sam rozmiar. No, oddawaj gumę. Taki sam. No, widać więcej ich tam stoi.
Siedź. Tam takie zakole fajne jest. No też nieduży, ale jest. O, maluszek, ale jest. Może akurat tam jakiś większy też będzie. Już był. Ale potem był. O ty, a to drobne te bawią się. Chyba nic większego tutaj nie będzie. Ależ ty, był od razu. Tylko wpadło. A on mi odjeżdżał, tylko go nie zacięłem. Siedź. Pod drzewkiem siedział. No. Siedź, już bliżej nurtu. Odprowadził chyba. No, ale dubanina, drobne okonki, ale przy takie urozmaicenie może być. Dobra, wystarczy. Zakładam woblera, chowam gumę, idę jeszcze, może akurat się uda jakiegoś klenia, jakiegoś jazia przechytrzyć. Bo z tego co tak widać, no to akcja, reakcja. Rzut jak jest, jest chętny, wyjdzie, łyknie albo nie łyknie. Z wolnego prowadzenia dzisiaj na tej małej wodzie, no ciężko, ciężko. No były ryby, ale ciężko. Idę dalej.
O, siedzi. Ależ jazisko fajne. Piękny jaź. No, podbierak muszę wziąć, bo nie dosięgnę go. Piękny jasio. Ależ fajny jasio. No. O, patrzcie. Jaki jasio. O, wypiął się w podbieraku. Patrzcie, jaki jasio piękny. O. Zobaczcie, jaki jazik. Elegancki. Wziął pięknie. Super. Już jestem bardzo zadowolony. Piękna ryba. Dobra, do wody z powrotem. Wrzucę cię tak tutaj trochę. Tak głupio. Ale tam jeszcze rzucę ze dwa razy sobie. Wracaj do wody. Wyczepił się przy podbieraniu. I się wczepiła kotwiczka, kurczę, w ten. Ale ładny jaź. Myślałem, że kleń. Kotwiczka się wczepiła, kurczę, w ten. W podbierak i się zaplątała. Obmotało, omotało się. Niestety takich rozkładanych podbieraków gumowanych nie widziałem, bo mi zależy na takim, zaraz wam pokażę. Ja tu go sobie zawsze jedną ręką fajnie rozkładam. O tyle on jest wygodny. Ale jeżeli chodzi o właśnie takie splątania i tego, no to niestety coś za coś. A nie ma takich, nie widziałem przynajmniej takich gumowanych. Już wam pokażę, o co chodzi, bo ten podbierak, nie dość, że mam tutaj tak rozkręcony, tu jest to metalowe rozkładanie i ja go tak wyciągam sobie z plecaka, cyk, i on już jest rozłożony, ale nie ma takich gumowanych niestety. Albo przynajmniej ja nie widziałem. Dobra, rzucę jeszcze tutaj ze dwa razy. Mimo że się trochę popłoszyło, ale to nic. Tu jest w miarę bystry nurt. To może akurat jeszcze coś się skusi.
Siedzi kolejny, ale chodzi, ale schodzi. Ale schodzi. Gdzie wzięle? Kolejny Jasio. I patrzcie, podbierak cyk. Nie, to kleń. Podbierak cyk. To kleń tym razem. No chodź. Siedzi. Też się wypiął. Zobaczcie, nieduży. No zobaczcie, nie taki wielki, ale z tego samego miejsca co jaź jest, też go wpuszczę tutaj. O, tu go wypuszczę. Wracaj do wody. No i jeszcze myślę, że może być szansa jeszcze na jakąś rybę tutaj, bo widzę dobre miejsce. Wszystkie się tu trzymają. Nawet gratów na razie nie będę zbierał, tylko jeszcze tutaj porzucam chwilę. Bo widzę, że tu się ryba dobrze trzyma. Może jeszcze coś się tu utrafi, a jeszcze tam dużo niżej nie rzucałem. No to już tu z najbliższej okolicy to na pewno się spłoszyły, ale spróbuję rzucić jeszcze dalej. No już chyba spłoszone. Malutka woda jest i czysta, także ryby łatwe nie są. No, dotknięcie miałem. Ale dotknął tylko. O, znowu. No, strzał był, siedzi, był, ależ, ale się wywinął, ładna ryba. Ładna ryba była. Cały czas w tym samym miejscu.
No już będę kończył, jestem bardzo zadowolony. Coś tam się wydarzyło, jakieś ryby wyjęte. Także wieczorynka, taka popołudniówka, jak najbardziej na plus. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.